Witam, nazywam się Stanisław Barzowski i omówię zadanie suma. W tym zadaniu należało mm, odpowiadać na zapytania takiej postaci. Mogliśmy albo dodać w jakimś punkcie na przedziale jakąś liczbę, dodać do, na, na jakimś indeksie zwiększyć wartość o określoną liczbę, albo mogliśmy na jakimś przedziale zapytać o to, jaka jest suma liczb podzielnych przez dwa. Jak mogliśmy to zrobić? Najpierw zastanówmy się, jak zrobilibyśmy zadanie, gdybyśmy mieli podać sumę wszystkich liczb, nie tylko podzielnych przez dwa. W takiej sytuacji jest to typowe zadanie na drzewo przedziałowe albo drzewo potęgowe. Wtedy wystarczy, stosując taką strukturę danych, w sposób zupełnie klasyczny odpowiadać na te zapytania i wszystko jest tak jak w, jak, jak w każdym podręczniku, w każdej książce. Natomiast co trzeba zrobić w tym zadaniu dodatkowo? Trzeba jakoś obsłużyć ten warunek na parzystość. No to zróbmy tak. Poza tym drzewem pamiętajmy sobie jeszcze obecne e, liczby w tablicy. Możemy to zrobić, nic nas to nie kosztuje. W czasie stałym możemy zaktualizować e, liczbę na danym indeksie. No możemy. E, I teraz, kiedy zaktualizujemy ją i zauważymy, że z parzystej stała się nieparzysta, to wtedy e, musimy uważać i wyrzucić ją z drzewa. To znaczy w momencie, za każdym razem, kiedy aktualizujemy liczbę, zwracamy uwagę na to, czy mm, e, wartość, która była wcześniej w drzewie, e, nie, nie wartość, która była wcześniej w drzewie, czy to, co teraz jest, wa- nowa wartość tej liczby, jest parzysta czy nieparzysta i w zależności od tego, czy jest, czy nie, e, należy ją wrzucić do drzewa albo e, usunąć. W ten sposób na przykład, jeżeli mieliśmy na indeksie dowolnym, tak powiedzmy piątym, e, wartość pięć i zaktualizujemy ją sobie na sześć, wrzucamy sześć na indeksie piątym do drzewa. A jeżeli e, była tam wartość sześć i zmieniła się na osiem, no to wrzucamy dwa do drzewa, bo tyle się zmieniło. Jeżeli była wartość osiem, a potem zmieniła się na trzy, to wyrzucamy osiem, bo i nie wrzucamy już nic, bo e, już tam na tej pozycji nie ma wartości parzystej. E, to korzyst-, całe to rozwiązanie opiera się na tym, że tak naprawdę e, to drzewo nasze nie musi wiedzieć o tym, że tam jest jakaś wartość nieparzysta, po prostu gdy jest wartość nieparzysta na danym indeksie, to ją wyrzucamy z, z drzewa. Ok, dziękuję bardzo za uwagę.